Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka, po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę do Was z holem zakupowym z Avonu. Wcześniej jak pokazywałam, oglądaliśmy wspólnie katalog z Avonu, wybrałam kilkanaście rzeczy. I oto one się mieszczą w tej oto reklamówce. W sumie za całość tą wartość dałam sto piętnaście euro, ale nie żałuję. Tylko jedna rzecz mi co nie przyszła, to paletka, paletka do cieni, yy, paletka cieni do makijażu oczu. Ale to się mówi trudno. A więc oglądajmy. Tu. Pierwszą rzecz, jaką mam, wyciągam z tej reklamówki, to jest ta oto torba. Myślałam, że będzie większa, ale ona jest taka. Dekoracyjny łańcuszek. Zapinana na magnes. Ciekawa jestem, czy tu mi się zmieszczą dwa termosy, dwie butelki letniej wody i pojemniki. Hmm. Jest fajna. Tak wygląda z przodu. Tak wygląda z tyłu. Środek jest taki. Zapinana kieszonka, tam dokumenty będę miała, ale ja myślałam, że ona jest dłuższa. O, mówi się trudno. Mam nadzieję, że mi się pomieszczą termosy. To zobaczymy. To jest pierwsza rzecz. Jest torba. Cieszę się z niej. Drugą rzeczą, jaką wyciągnę z naszej reklamówki, to są maski nawilżające z witaminą E do stóp. Pozwoliłam sobie kupić je cztery sztuki. No i po każdym kąpieli raz na miesiąc sobie nawilżę stopy tą maską. Czy co dwa tygodnie albo co tydzień zobaczę, jaka będzie. To jest nowy produkt, nie miałam go jeszcze nigdy, nie wiem jaki jest. Będę chciała go przetestować, sprawdzić, czy faktycznie warto go kupować, czy nie. I tu jest tak jak tutaj, takie skarpetki to są. No zobaczymy, czy będę z tego zadowolona. To są cztery sztuki.
Następny produkt z naszej reklamóweczki to będzie, jest katalog. O, katalog na listopad. Będę chciała zobaczyć, jakie będą ciekawe propozycje w tym katalogu. Podzielę się z Wami, a jak coś mnie zainteresuje, będzie kolejny haul z Avonu. To jest. O, szczoteczka. Kupiłam do włosów. Na moje krótkie włoski. Zobaczymy, jak się będzie spełniać. Może w sumie to już otworzymy ją. Paczuszkę. Jest taka. Hmm. Fajna jest w formie liścia. Hmm. Druga. Do wyrzucenia folijka. O! Kolejnym produktem z naszej reklamówki to są perfumy. Maxima. Nie miałam tych perfum. Ciekawa jestem. Do pracy będę miała, bo mi się już skończyły. To jest Maxima. To będzie. Ciekawa jestem, co to. Tak wyglądają perfumy moje. Mhm. Ładny zapach chyba. Zobaczymy. No, delikatny zapach jest. A jaki to są? Nie piszę. Ja nie pamiętam wcześniej, co to były. Odsyłam do katalogu. O, coś mi się kamerka zrujnowała. Tu mam, to są te. To jest nasz następny zakup. Kolejne perfumy mam. Są to też Maxima, ale to jest Ikon Maxima. Teraz zobaczymy, co za zapach.
Jest taki. Nie wiem, czy widać. Nie chcę, bo się rujnuje ta kamerka, ale widać. Tu. I też zobaczymy, co za zapach. Mm? Też ładny. Zadowolona. Zobaczymy, jak się będzie to na skórze y, trzymało. A więc mam dwa rodzaje perfum tej samej mar-, y, marki Maxima. Jestem zadowolona. Będą do pracy. To jest kolejne nasze produkty z naszej reklamówki. Kolejnym rzeczą, jaką wzięłam, to jest paletka cieni. Tak. Ta paletka cieni wygląda tak. Ona. O. Taki jest zestaw tych cieni. Hmm. Fajne cienie. Będzie co testować, tym bardziej, ponieważ na moim kanale będą też makijaże, makijaż oczu. Będę chciała zrobić. Jestem pod tym kątem zielona. Nigdy nie malowałam się tak, bo jestem też alergiczką, ale po leczeniu udało mi się połowę alergii zgubić. Mam nadzieję, że oczy będą mogły mieć. Robić będę mogła ładne makijaże, uczyć się w sumie. Hmm? Tu jest jeszcze zapakowane. O, tu. Także fajnie. Tu są podane, co można robić. Zobaczymy. Będę chciała, jeden cień mi się podoba. Na kanale Marga S K zrobić ją, jeden cień. Spróbować otworzyć. Zobaczymy, czy mi się uda. Nie, <laughs> pod tym kątem zielonej. A więc to jest kolejny mój zakup. Paletka cieni.
No i kupiłam ostatni zakup. Jest, to jest nożyczki do skórek z Avonu. Myślałam, że są to cięższe końcówka, ale nie, ale to też mi się przyda. Nie mogę otworzyć. O, otworzyłam. I tu fajnie jest zrobione. O! Jeszcze oberwę. <laughs> I to. O, fajnie. Takie różowe są te. Coś mi ta kamerka dzisiaj nie chce współpracować ze mną. Są takie końcóweczka. No, fajne, dobre są. Może nie jest końcówka taka cieniutka, jak y, szukałam, ale do paznokci tu skórek idealnie się będzie nadawać. A więc mamy. Mniej więcej tak się składa mój zakup z Avonu. Może niedużo. Kwota nie jest wygórowana, bo naprawdę są dość względne ceny. Perfumy w złotówkach sześćdziesiąt złotych. Jedno, jedno perfum kosztuje sześćdziesiąt złotych. Paletka siedemdziesiąt złotych. Torba sto czterdzieści, a po dwadzieścia, po dwanaście złotych te maski do stóp, szczotka. Jestem zadowolona z tego. To, co chciałam, kupiłam. A zwłaszcza chcę spróbować te, tą maskę, te skarpety nawilżające do stóp. Jak będą super, to będę je często kupowała. Jeśli nie, no to zobaczymy po teście. Na tą chwilę to wszystko, co mam do zaoferowania w holu zakupowym z Avonu i do zobaczenia do następnego razu. Miłego dnia życzę Wam wszystkim. Bye!